Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do 7 Days to Die. Dokładnie będziemy robić moda. Miałem zapytanie, żeby zrobić jakiegoś moda, w sumie pokazać jakby jak zrobić, nie zrobić, tylko pokazać jak zrobić jakieś butelki. Ogólnie chodziło o coś do picia, jakiś sok, napój, nie wiem, obojętnie co. Więc my spróbujemy użyć tutaj czystej wody mineralnej i spróbujemy użyć do tego na przykład świeżej kukurydzy i na przykład super kukurydzy, tak? Nie ma nic takiego, co by można było skraftować z tego i z tego, więc będzie urozmaicenie. Tu widzicie, że nie można, w sumie może nie jestem nauczony, żeby cokolwiek z tego zrobić, ale tu macie z kukurydzy przepisy i możecie tylko zrobić tutaj taką kukurydzę, używając, widzicie, tutaj prażoną kukurydzę, więc używając zwykłej kukurydzy i wody już jest taka recepturka, więc nie ma co takiej recepturki tutaj kombinować. I patrzymy dalej, co mamy z samej kukurydzy, samej. Tutaj jest taki coś. Tutaj już mamy troszkę więcej, tutaj potrawki z mięsem, więc kukurydza i woda dosyć często się pojawia. Nawet dokładnie tutaj jest w tym, więc nie użyjemy tej normalnej gotowanej wody, więc użyjemy tej wody, żeby nie było, że to jest to samo, a kraftuje nam co innego. Więc taki mam plan. Wiadomo, każdy może sobie inny sposób, inne coś w ogóle wymyślić. Nie musi to być akurat woda kukurydziana, czy jak tam chcę nazwać, ale może być na przykład piwo, cola, co tam sobie wymyślicie. Dobra, mamy tutaj to, więc co będziemy potrzebować? No, na początek musimy znaleźć w plikach gry, w sumie w plikach, no, można szukać w plikach gry. Musimy znaleźć sobie ikonki. Ikonkę tej buteleczki i tych kukurydz. No to dobra, to ja przechodzę tam do tych folderów, żeby wam to wszystko pokazać.
No i dobra, pierwsze co musimy znaleźć, to musimy wejść w pliki Steama, tam gdzie mamy grę zainstalowaną. Wchodzimy Steam, Community, co tam jest, 7 Days. No i musimy znaleźć ikonki, czyli wchodzimy w data, no i tu mamy ikonki, tak? Mamy ikonki. No i teraz trzeba by było tutaj w tym wszystkim znaleźć to, co jest nam potrzebnego. Więc zawsze to tutaj dużo czasu zajmuje, więc sobie poszukamy tego wszystkiego. Co my to w ogóle potrzebujemy? Potrzebujemy, aha, tą wodę. No tu jest ta ikonka trochę taka nieczysta, więc bierzemy sobie tą ikonkę, kopiujemy. Sobie na razie tu wkleję. Tak sobie kopiujemy, żebyśmy wiedzieli. Możemy wziąć inną, ale weźmiemy to i potrzebujemy, mamy na przykład świeżą. Aha. Tak wam pokazałem, że ikonki super kukurydzy tutaj nie znajdziemy. Ikonki super kukurydzy tutaj nie znajdziemy, dlatego że super kukurydza to jest zwykła ikonka, gdzie ma tylko zmieniony kolor. Więc musielibyśmy sobie, jeżeli mamy tą ikonkę, to po prostu jakoś troszkę ją pokolorować, na przykład na troszkę bardziej pomarańczowy kolor. Mamy taką ikonkę, to zrobić z niej troszkę, nie wiem, nie tak, troszkę mogę tutaj błędów narobić, ale zaraz wam pokażę, jak ja to zrobię. Weźmiemy tak, weźmiemy tak, weźmiemy tak, tak. Nie, dobra, to nam przeskoczyło. To musimy zrobić tak. No też nie to. Też nie to. Czekajcie, to jednak musi być to. Musimy ją sobie po prostu zaznaczyć. To tu bez tego. Dobra, jest zaznaczone. I teraz damy tylko kolory. Nie wiem, może być to, na przykład zielony. Musimy tutaj znaleźć, który kolor będzie odpowiadał nam najbardziej za tą całość tego koloru, ale na razie widzę, że tutaj żaden kolor nam tego nie barwi.
Więc akurat to sobie podarujemy. Próbujemy zrobić. Jak ktoś ma bardziej obcykany ten program, to pójdzie mu to łatwiej. Znajdziemy sobie jakiś pomarańczowy. Zmniejszymy to. Aha, maluje mi wszystko. Mają mi tylko malować. Maluje mi wszystko. Dobra, to nie. To możemy zrobić tak. Zrobić tu, zaznacz kolor alfa. I tylko, zobaczcie, pomalujecie do tyle. Jeden raz, drugi raz pojedziecie, będzie ciemniejsze. I trzeci raz będzie jeszcze ciemniejszy. No i myślę, że wystarczy, że jest dość ciemna. Brak. Zapisz. Chyba zapisało. Że zapisało, zaraz zobaczymy. Tak, mamy taką ciemną. No troszkę można, nie jest ta super kukurydza, można nad tym bardziej popracować, ale nam nie o to nam chodzi. Teraz musimy sobie przyszykować jakąś tą ikonki. Potrzebujemy ikonki. No ja zaczynam właśnie od takiego chyba najtrudniejszego dla Was. Mamy tą butelkę i wrzucimy sobie tutaj teraz na przykład to i wrzucimy sobie tutaj to. Czyli bierzemy tą teraz, to, tu zaznaczyć to, no i zmniejszamy ją na przykład coś takiego. Możemy zrobić coś takiego. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w sumie, wiecie? Ona będzie przechodzić przez to, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. Ona tu będzie na tym, coś takiego. Dobra, zapiszemy jeden tak. Zrobimy jeden w takim formacie. A drugą buteleczkę, wiecie jak zrobimy? Po prostu zrobimy sobie tak, jak to przedtemśmy zrobili. Zaznacz tutaj kanał alfa.
I tą wodę pomalujemy na pomarańczowo. Zrobimy tutaj tak pod górę. I drugi raz. Tak. Jeszcze możemy raz, żeby była taka ciemniejsza. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz, żeby to było takie aż... Myślę, że chyba wystarczy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, zapiszemy to teraz jeszcze raz. Wyeksportujemy to. Dobra, odrzuć zmiany. I to będą chyba te dwie nasze ikonki, tak? Mam ikonki przygotowane. Tutaj pliki. Wiecie, musicie mieć taki folder na i taki, i tu wciepujecie. Ja tu mam folder z modu po naszej starej apteczce, więc tu sobie robimy nazwę na przykład, obojętnie co wpiszecie, przykład 1, tak, zrobimy przykład 2. To mnie tu w sumie teraz nie jest potrzebne, bo tego nie musimy używać. No i teraz tak, ja tu mam już pliki przygotowane z tego, te konfigi i to wszystko, więc wchodzimy w itemki. Tu jest itemek tej naszej apteczki, więc wywalam to i mamy czyste. Takie coś potrzebujemy. Takie coś potrzebujemy i tu mamy czysty plik config, to. Tyle potrzebujecie. Teraz aha, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Musimy sobie wziąć nazwę. O dobra, mamy tu nazwę. Nazwę tej buteleczki. I teraz wchodzimy w config. Itemki, to są pliki gry, tak? W plikach gry. Cyk, cyk. Szukacie tą wodę. Tak. Bierzecie cały ten plik tej wody. Kopiujecie. Wklejacie tutaj.
Tutaj możecie sobie to porównać, bo nie zawsze jak tak kleicie, nie zawsze to działa, jeżeli to jest od pierwszego. I kiedy musicie zrobić tak, o, 1, 2 i do równego wszędzie i dodać po 2 w każdej jednej linijce. Jeżeli wam by nie działało, jeżeli tak wam wczyta fajnie, to może być, ale nie zawsze to tak wczytuje. Więc ja zrobię tutaj, zostawię to tak i obejrzę, czy to wczyta. No i teraz tutaj musicie sobie dać nazwę, waszą nazwę. Na przykład piszemy woda kukurydziana na przykład, nie? Tutaj, co tutaj mamy? Tutaj mamy te znaki, to nas nie interesuje. Nie mamy tutaj, wiecie czego tutaj nie ma? Typ, model, to wszystko zostaje. To możecie usunąć. Ile chcecie w staku mieć? Na przykład damy sobie, tak jak jest 20 na przykład. Dajmy sobie 20 w staku. Tu jest kasy, ile za stak. Tu co otrzymacie po wypiciu. Jeżeli wypijecie, co otrzymacie, a tutaj plastikową buteleczkę, tutaj grupy i tutaj macie efekty, jakie to dostanie. Na razie tym się nie ma co bawić. Na razie tym się nie ma co bawić, ale brakuje nam tu ikonki, bo to automatycznie szczyta ikonkę. Ikonkę nam szczyta z gry, a tutaj chyba nie ma tego. O. Nie, to też nie to. O, tak, takie coś musi być. Chyba to. Teraz nie jestem pewien. Dajemy to tutaj, tu gdzieś tu wklejamy to po prostu ikon i tu dajemy nazwę tej ikonki, którąśmy tutaj mieli. Tutaj w tym. Więc woda kukurydziana, więc dajemy to, to i tak zostawiamy. I tyle. W drugim kopiujemy teraz sobie to wszystko. Tak. Robicie drugą.
I tu dajemy, dopisujemy na przykład super. I to będzie ta druga nasza woda. I dajemy dwójeczkę, ikonkę. I tu na przykład na staku robimy tylko 5. I tutaj co mamy? Stamina, regeneracja staminy. Na przykład damy sobie 30. Coś tam. Tu nam wody dodaje na przykład, tu jest 60. Damy sobie 120. Niech jest 120. No i tu mamy jakieś jeszcze efekty. Teraz nie wiem, czy to dobrze zrobię, ale damy sobie na... Z tymi efektami byście musieli sobie tam dalej pokombinować, bo też teraz tak na szybko nie wiem, czy dobrze zrobię. No i dobra. I tyle mamy, tyle zapisujemy. Ale musimy też, tego nie zapisujemy, mieć plik o nazwie receptury. Więc tu są receptury tych naszych apteczek, więc usuwamy to. O, tutaj. I teraz bierzemy sobie z nazwy to, cośmy w nazwie dali. Czyli to wklejamy tutaj. I tutaj z pierwszego tą nazwę wklejamy tutaj. No i tu musimy dać nazwy tego, co chcemy, żeby użyć. Więc lecimy tutaj po te rzeczy. Najlepiej sobie tu z tych obrazków szczytywać. O, tutaj. I tak jak wpisujecie, tak to będzie. Czyli to na przykład 3 kukurydze. I gdzie mamy tą wodę? I jedną butelkę wody, nie? I jedną buteleczkę wody. Tu w czym to kraftujemy? No to nie damy nic, że można normalnie. Albo możemy dać, że w ognisku. Tu ile sztuk dostaniemy, czyli jedną sztukę ustawiamy. Tutaj też ustawiamy jedną sztukę.
Czas kraftowania możemy sobie zmienić, nie musimy. Dobra, ja usunę, żeby nie było, że to w czymś kraftuję, że w niczym. Dobra, ustawiamy nic. No i w następnym musimy ustawić tak samo butelkę wody, czyli jedną. Tak, to mamy za dużo, wywalamy. Tylko teraz nie wiem, jaka jest nazwa. Dokładnie jak tu jest angielska nazwa tej super kukurydzy, więc musimy ją gdzieś znaleźć. Więc wchodzimy najlepiej tutaj w config, tu i wpisujemy super i nie znajdzie, nie ma czegoś takiego. Więc wpisujemy, spróbujemy po kukurydzy szukać. Pod corn. Pod to może być to. To może być ta nazwa. Nie jestem teraz do końca pewny, ale wydaje mi się, że to będzie to, bo używa to tej ikonki, więc tej ikonki używa, tylko to jest inny kolor. Więc to będzie pewnie ta super kukurydza. Więc używamy tutaj i dajemy na przykład dwie sztuki, nie? Tak to mamy nierówno zrobione. Dobra, zamienimy to. Żeby pierwsze było to, a później woda. Cyk, cyk. No i dobra, zapisujemy to, to wyrzucamy. I myślę, że to możemy zamknąć. Tutaj mamy nazwę, ale tutaj tego nie musimy teraz mieć, bo ja zrobiłem nazwę ogólnie tam w nazwie, więc tego nie potrzeba. I tutaj kopiuj i wrzucamy to do foldera. Cofiemy się i do foldera mods to wrzucamy. No to wklejamy. Więc zobaczymy, czy to będzie działać. Mamy coś takiego zrobionego. No i teraz wypadałoby nam odpalić grę. Więc odpalamy sobie grę. No i dobra, załadowaliśmy się do gry. Więc można by było sprawdzić, czy to nam działa, nie?
Wiecie, coś mnie... Aha, za dużo mam po prostu powłączanych wszystkiego. Mamy tutaj wodę. Pojawił się nam przepis. Mamy kukurydzę, jest przepis. Mamy tutaj super kukurydzę i jest przepis. Zobaczcie, dajemy przepis. I mamy super nasionka i super woda kukurydziana. Zobaczcie. Tak prosto zrobiona ikonka. I patrzcie, jak ona fajnie wygląda. I czas, no 5 minut. Niestety czas mamy bardzo długi. Więc 5 minut kraftowania. Dajemy tutaj na tą drugą kukurydzę. Przepis. I gdzieś tu mamy. Tutaj, no tu już ta ikonka nie wygląda tak za fajnie, jakby miała wyglądać. Nie jest zbyt fajna. Z tego co widzę. Jak damy tutaj, mamy tutaj te dwie. Więc ta ikonka tutaj nam zbyt fajnie nie wygląda. Więc wypadałoby ją zmienić, nie? Jak to zrobić? No po prostu wejdziemy sobie teraz w tego moda, gdzie go mamy wklejonego. O, tutaj macie tego moda. Tutaj to, te ikonki. No i tutaj macie tą ikonkę. No niestety musimy zrobić czystą buteleczkę tutaj wgrać. Tak. Bierzemy, wywalamy. Musimy nazwę zmienić takie jak była tej ikonki. No i otworzymy sobie ją w jakimś programie do edycji. No u mnie akurat tutaj jest GIMP, więc zrobimy to w GIMPie. Myślę, żeby to było w miarę takie same. To użyjemy, weźmiemy to. I użyjemy, chodzi mi o użycie samego koloru takiego zielonego. Tutaj zaznacz kanał alfa. Można sobie troszkę to powiększyć, łatwiej malować. Pędzel, krycie tam ilość procentowe i robimy to samo co z poprzednią wodą kilka razy. Chyba że ustawicie sobie mocniejsze krycie, to nie musicie kilka razy jeździć. Myślę, że wystarczy. Podamy jeszcze raz. O, myślę, że takie coś wystarczy. Zastąp.
Cyk, cyk. Można odrzucić. Gdzie my to mamy? Tutaj to mamy. Zmieniły się. Żeby wczytać ikonki, musicie ponownie uruchomić grę. Nie da wam, że tylko tutaj się nam to kraftuje, że tylko wyjdziecie z gry i wejdziecie. Nie wczyta, wczyta wam ustawienia, ale nie ikonki. Więc żeby wczytało ikonki, trzeba wyjść z gry, całkowicie wyjść z gry, no i ponownie ją tutaj włączyć. Gra się u mnie troszkę ładuje, więc mam jeszcze tutaj inne programy powłączane, więc troszkę mi to ciągnie, więc poczekamy, aż się załaduje i pokażę wam, jaki jest efekt. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, to się nam jeszcze robi. Tu mamy jedną buteleczkę. Tutaj się nam druga robi, ale po prostu sobie tutaj dodamy. One gdzieś tam tu powinny być. O, tak mówię, jedna ma 20 w staku, druga ma 5 w staku. Dobra, mamy to. Teraz klikając na nią mamy 60 wody, 15 regeneracji, 20 tu. Sprawne trawienie, a druga ma 120, 30 regeneracji, 20% tego, 3, tu tego i 5 minut tu trwania. To jest 20 wody. Tutaj za jedno mamy 20, a tutaj za jedną, aha, też 20, bo cenyśmy nie zmieniali. Tylko zobaczcie, tutaj mamy za stak 100, a tutaj mamy za stak 400 na przykład, nie? No i co? I normalnie animacja jest wgrana z tej buteleczki zwykłej, bo ta buteleczka też nie ma animacji innej, więc ta, o, taka sama ma, więc wypijecie, wszystko działa. Tu macie następną, też wypijecie 170, wszystko działa. Tutaj wypijecie, przybywa, wszystko działa. Jak trzeba, macie nowe buteleczki, nowe miksy, takie nowe napoje. Możecie sobie tego narobić ile chcecie, jakie chcecie. Nie mówię, że musicie moda robić, który akurat, że wszystko, że każda buteleczka w ręce będzie inna. Widzicie, to są wszystkie te same buteleczki, nie są, że są któreś inne.
Nawet jedzenie, o, czy bandaż, tutaj kartka, akurat nie mam nic innego pod ręką. Możecie sobie zrobić kilka różnych tych butelek i urozmaicić jakoś grę, a nie tylko jedne i te same. Jak sobie zrobicie, gdzie my tu mamy? Macie co? Macie do picia zwyczajną wodę, tutaj wodę, taką wodę, którą też jest chyba ciężko zrobić. Jedną herbatkę, drugą herbatkę i tyle macie do picia, tak? Z żółtych kwiatków, z czerwonych kwiatków, z żółtych kwiatków, z czerwonych, tu z tego, z juki, no i zwykłą wodę. Jak sobie zrobicie jakieś wody smakowe, czy coś podrobiacie, no to ile macie różnorodności, możecie gotować, robić, ile byście tam chcieli. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś pomocy właśnie w zrobieniu jakiegoś takiego prościejszego, niezaawansowanego modu, bo na zaawansowane to też nie znam się tak dokładnie, ale jakiegoś takiego, widzicie, prościejszego modu, dajcie znać, pomogę, zrobimy go razem. No i wiadomo, zareklamuję wam go na YouTubie, na kanale, jakśmy go robili, jak wygląda. No i tyle. Myślę, że pomogłem osobie, która chciała wiedzieć, jak zrobić tutaj buteleczki. No efekty to sobie musi tam sama pokombinować, co tam więcej dodać, ująć z efektami. A na razie to wszystko w tym filmiku. Dzięki za oglądanie i do następnych poradniczków. Cześć Wam!